Ostatnio moja podopieczna pytała: Damian, co sądzisz o oleju kokosowym? Znajduje się na półkach w sklepie jako fit, ale czy faktycznie słusznie tam stoi, czy nie? O tym dzisiaj. Olej kokosowy. Ostatnio też zauważyłem, że właśnie osoby na diecie pisały: ja smażę na olejku kokosowym. Jakby, że to olejku będzie jeszcze lżejsze i wspomaga odchudzanie, czy tego coś tam. Olejek. Nie, po prostu to jest olej kokosowy. Olej kokosowy jest tłuszczem, który pochodzi z kokosa, jak wiadomo. Jest olejem tropikalnym, tak samo jak olej palmowy. dziewięćdziesiąt cztery procent oleju kokosowego stanowią nasycone kwasy tłuszczowe, których, jak wiecie, powinniśmy unikać lub ograniczać. A my, sądząc właśnie, że w półce jest na Ecofit, różnych półkach w sklepie, bierzemy ten olej, jako że on ma jeszcze nam pomóc. Niestety tak nie jest. I to jest takie trochę niezrozumienie. Producenci bardzo chcieli wylansować ten produkt jako bardzo prozdrowotny. Natomiast okazało się po badaniach, że jednak tak nie jest. Po prostu jest zwykłym e, olejem, który zawiera nasycone kwasy tłuszczowe, których mamy unikać. I dlatego w wielu opracowaniach przypisywano olejowi kokosowemu zalety, których on nie posiada. Posiada zaletę taką, że się dobrze na nim smaży, bo jest po prostu pod względem technologicznym dobry, ale nie pod względem zdrowotnym. Wyniki badań też nie dostarczają innych informacji, że olej kokosowy ma jakieś szczególne właściwości na układ sercowo-naczyniowy niż inne tłuszcze zwierzęce, tak jak na przykład smalec czy masło, których też powinniśmy unikać z racji tego, że mają nasycone kwasy tłuszczowe. Czyli wszystkie te oleje, które są w temperaturze pokojowej stałe, powinniśmy unikać. To będzie najłatwiej do zapamiętania. Taki olej w temperaturze pokojowej, kokosowy, który stoi, on jest stały. Wykazano w wielu badaniach, że olej kokosowy wpływa na gorszy stosunek lipidów we krwi. Natomiast część zwolenników oleju kokosowego podaje za argument to, że populacje, które spożywają dużo oleju kokosowego, tak jak na przykład Sri Lanka, Filipiny, Malanezja, yy, Indie i Polinezja, mają niskie wskaźniki yy, chorób sercowo-naczyniowych, ale ich dieta znacząco różni się od naszej, czyli od diety zachodniej. Oni spożywają więcej warzyw i owoców, częściej się ruszają. Wiele osób też mówi, jakoby olej kokosowy był niemal identyczny składem z olejem M C T, czyli takim olejem, który zawiera średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, ale niestety nie ma takiej dużej zawartości tych kwasów, ponieważ to jest tylko kilkanaście procent. A co jeśli chodzi o wpływ oleju kokosowego na redukcję masy ciała? Też się pojawiają takie pogłoski. Po pierwsze, nie uważam, żeby olej był takim produktem, dzięki któremu redukujemy masę ciała, ponieważ po pierwsze oleje, czyli tłuszcze, dają największą ilość energii, ponieważ z jednego grama jest dziewięć kilokalorii.
A na przykład jeśli byśmy powiedzieli komuś, że y, to re- powoduje redukcję masy ciała, no to zacząłby smażyć czy tam dodawać olej do większości produktów, co spowoduje większą kaloryczność posiłków, a większa kaloryczność posiłków powoduje zwiększenie masy ciała ponad zapotrzebowanie oczywiście. Natomiast jeszcze jest taka druga sprawa, że są trzy badania, które są niskiej jakości, bo też są różne rodzaje prac badań naukowych, w zależności od hierarchii, które są najważniejsze, które są mniej ważne i najlepsze. Więc te są niskiej jakości, są eksperymentalne, no i one tam pokazują z udziałem ludzi, które mogą sugerować, że olej kokosowy może w niewielkim stopniu przyczynić się do redukcji tkanki tłuszczowej. Ale te badania były połączone z dietą niskoenergetyczną. Redukcja jest yy, i spożywanie tego oleju jest związane też z niskoenergetyczną dietą. Mówi się też, że olej kokosowy może zawierać dużo polifenoli, natomiast więcej polifenoli zawiera na przykład oliwa z oliwek. Dla porównania osiemdziesiąt do stu, stu dwudziestu. Tak więc reasumując, olej kokosowy jest dobry do smażenia względem technologicznym, natomiast nie polecałbym go do codziennego użytku. Czasami jak tam wiadomo, coś będzie z olejem kokosowym, to nie ma problemu, tak? No bo wiadomo, chodzi o umiar. Ale nie polecam zamiast oleju kokosowego, polecam używać olej rzepakowy bądź oliwę z oliwek, która jest źródłem wielonienasyconych kwasów tłuszczowych. Powinny zastępować te nasycone kwasy tłuszczowe. Niedługo będziecie specjalistami z żywienia. Mam nadzieję, że zrozumieliście to, co do Was mówiłem. Jeśli nie, oczywiście w komentarzu możecie pytać dalej lub jeszcze jeśli jakieś macie pytania odnośnie oleju kokosowego, to chętnie odpowiem. Ja już dzisiaj kończę. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o łapce w górze, jeśli Wam pomogła ta wiedza. No i widzimy się następnym razem. Hej!